Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wojsko, a ja witam was w kolejnym odcinku w World of Tanks Mercenaries, czyli wersji konsolowej, popularnej gry o czołgach. Tak jest, World of Tanks, oczywiście jako że mam wersję konsolową i w tą że wersję gram, tak więc dobra, skończmy ten temat. Słuchajcie, dzisiaj zaprezentuję wam w podręczniku czołgisty ten oto pojazd. Jest to niemiecki czołg premium siódmego poziomu Tiger 1 Hammer, czyli Tygrys 1 Młot. Może tak się można to przetłumaczyć. Słuchajcie, pokazuję wam ten oto pojazd z pewnego powodu. Słuchajcie, jest to mój pierwszy czołg premium nacji niemieckiej, którym ograłem masę bitew i jeszcze więcej pojazdów nim zniszczyłem. Zaraz wam pokażę dlaczego. Słuchajcie, statystyki oczywiście. Zobaczcie, rozegrałem tym pojazdem 712 bitew i zniszczyłem 875 przeciwników i wygrałem 382, przegrałem 324, a przetrwałem 244. Ale to jeszcze nic. Słuchajcie, zdobyłem na tym pojeździe asa pancernego. Pierwszą odznakę biegłości, 6 razy wbiłem specjalistę, ale najważniejsze jest ten oto medal. Czyli Dewastator, przyznawany za zniszczenie w jednej bitwie przynajmniej 7 czołgów i dział wroga przy użyciu czołgu lub niszczyciela czołgów lub za zniszczenie co najmniej 10 pojazdów przy użyciu działa samobieżnego. Celami mogą być pojazdy wroga od 4. poziomu wzwyż. Słuchajcie, na PC-tach ten medal też był, ale został usunięty. Dodam jeszcze, że wcześniej ten medal nazywał się, to chyba był bodajże medal Wittmana. Tak, tego Wittmana spod Villers Bocage. I mam jeden, tak więc jest to najwyższe odznaczenie, jakie zdobyłem. Ale jest też drugie, obok jest medal Bilota, przyznawany graczom, którzy zniszczyli przynajmniej dwa wrogie pojazdy i przetrwali zwycięską bitwę, pomimo otrzymania minimum 5 różnych trafień krytycznych i utraty minimum 80% wytrzymałości. Zniszczone pojazdy wroga są zliczane po otrzymaniu wszystkich uszkodzeń.
Tak więc można powiedzieć, że te dwa medale zdobyłem w jednej bitwie, ale nie. Tak nie było. Dewastator zdobyłem w jednej i medal Bilota w też innej bitwie. Dodatkowo tym medalem zrobiłem dwa medale Pasucciego, które są przyznawane za zniszczenie dwóch dział samobieżnych przeciwnika w jednej bitwie. Przy użyciu czołgu lub niszczyciela czołgów. Nagroda nie zostanie przyznana przeprowadzenia działa samobieżnego. Również braterstwo broni, czyli każdy członek plutonu musi zniszczyć przynajmniej 3 pojazdy wroga i przeżyć. I jest to przyznawane wszystkim członkom w plutonie. Do tego 11 razy przeciwnika podpaliłem. Raz zniszczyłem czołg wroga i zostałem zniszczony przez niego. A także 6 razy pojazd przeciwnika wysadziłem. Więc jak widzicie, no bądź co bądź, ale jednak trochę tym pojazdem grałem. I teraz może na początek oczywiście standardowo dane, jakie nam tutaj gra serwuje. Tak więc jeśli chodzi o historię, to jest to opracowanie konstrukcji czołgu Tiger 1 rozpoczęto w firmie Henschel w roku 1937. Masowa produkcja ruszyła w 1942. Łącznie wyprodukowano 1354 egzemplarze. Pierwszy raz użyty bojowo tego czołgu pod Leningradem. Wozy tego typu jednakże spotkać można było na froncie od Tunezji po Kursk. Mimo przerwania produkcji w lecie 1944 roku, Tiger 1 używany był w walce do końca wojny. Ten pojazd premium zapewnia premię 20% do zdobywanych PD i 30% do zdobywanych sztuk srebra. A teraz trochę innych danych, ale takich bardziej faktycznych, bo pamiętajcie, że bądź co bądź to jednak jest gra. A więc Panzer 6 Tiger. Ciężki czołg Tygrys powstał według projektu Henschla z 1941 roku i wszedł do produkcji w 1942 roku. Do sierpnia 1944 roku, kiedy to podjęto produkcję Tygrysa Królewskiego, hale fabryczne opuściło 1350 egzemplarzy czołgu Panzer VI. Obok standardowego typu istniała także wersja ewakuacyjna Tygrysa z wciągarką oraz Sturmtiger, uzbrojony w wyrzutnię pocisków rakietowych. Tygrys był znakomitym, lecz skomplikowanym czołgiem, co utrudniało masową produkcję tych wozów oraz ich naprawę. Między podwójne rzędy kół często dostawały się kamienie i błoto oblepiające zawieszenie, zamarzający muł był w stanie podczas rosyjskich zim unieruchomić czołg. Tygrys po raz pierwszy zostały użyte w 1942 roku podczas walk z Brytyjczykami w Tunezji, a następnie trafiły na pozostałe fronty. I przy okazji trochę danych technicznych. A więc mamy kraj produkcji to Niemcy, załoga składa się z 5 osób, masa pojazdu to 55 ton, długość wynosi 8,24 metra, szerokość 3,73 metra, wysokość 2,86 metra, zasięg 100 km, opancerzenie od 25 do 100 mm, uzbrojenie działo KWK 36 kalibru 88 mm, sprzężony KM MG34 kalibru 7,92 mm. Napęd stanowi 12-cylindrowy silnik benzynowy typu Maybach HL230P45 o mocy 522 kW, czyli 700 koni mechanicznych. Jeśli zaś chodzi o osiągi, to prędkość maksymalna wynosi 38 km na godzinę. Pokonywanie przeszkód wodnych o głębokości do 1,2 metra. Zapór o wysokości do 0,79 metra. Rowów o szerokości do 1,8 metra. I to, co przed chwilą Wam przeczytałem, to były dane faktyczne, a dane historyczne, a nie to, co nam tutaj firma Wargaming z Białorusi daje. I teraz przejdźmy do krótkich statystyk. Siła ognia 38, żywotność 61, mobilność 20, maskowanie 25 i wykrywanie 79. Czy tak jest faktycznie? Otóż i tak, i nie. Gdyż siła ognia, czyli uszkodzenia pociskiem standardowym, to 258, penetracja z bliska 161, czas przeładowania 6,70. Natomiast ja to skróciłem, gdyż moja załoga jest wytrenowana i skróciła ten czas z 6,70 do 6,28. Grubość pancerza tu mamy od 25 do 160 mm. Chuj wie dlaczego. Wytrzymałość to 1550 punktów. Trzeba pamiętać, że ten czołg premium ma o 50 punktów więcej wytrzymałości niż standardowy czołg z drzewka. Tak więc o tym należy pamiętać. Prędkość maksymalna 40 km na godzinę, moc silnika 700 koni mechanicznych. Jeśli chodzi o maskowanie, to nieruchomy je wynosi 13%, a kiedy jest w ruchu to 8%. Wykrywanie, zasięg widzenia 380 i zasięg sygnału to 620 metrów. Ale pamiętajcie, i będę to cały czas powtarzał, to jest gra, a nie rzeczywistość. Tak więc, jeśli chodzi o silnik, zobaczmy. Maybach HL230 P30.
Mamy zamiast P47. Przepraszam, P45. 700 koni mechanicznych, współczynnik mocy wynosi 12,15 konia mechanicznego na tonę. Najwyższa prędkość jazdy wynosi 40 km na godzinę, prędkość cofania najwyższa 12 km na godzinę i szansa na pożar 20%. Działo to 88 mm KWK 43 L71. Słuchajcie, nie jest to działo historyczne. Znaczy się jest to działo historyczne, ale tygrysy miały zupełnie inny kaliber działa. Ich działo miało zaraz po tym miało KWK 36, a nie KWK 43, pamiętajcie. A więc czas przeładowania 6,70, natomiast ja skróciłem to, jak mówiłem wcześniej, do 6,28. Czas celowania 2,70. Nie wiem, ile mam teraz, celność na 100 metrów wynosi 0,33, tak więc jest naprawdę nieźle. Celność w ruchu 2,64. To można przeboleć, jeśli ma się załogę wyszkoloną w pewnych umiejętnościach. Celność przy obrocie wieży 0,79, maksymalny zasięg 720 metrów, maksymalne podniesienie 17 i maksymalne opuszczenie to 7 stopni. Jeśli zaś chodzi o gąsienicę, no to mamy standardowe z czołgu z wersji AUFS-E, czyli 26 stopni na sekundę i opór gruntu dla terenu twardego wynosi 1,1, dla średnio twardego 1,3 i dla miękkiego, czyli najgorszego 2,8, czyli tak jak powinno być. Jeśli zaś chodzi o wieżę, to zasięg widzenia wynosi 380 metrów i prędkość obrotu to 20 stopni na sekundę. Radiostacja to FUG 5 MID 20 WSM o zasięgu 620 metrów. Jeśli zaś chodzi o amunicję, ja przewożę tylko dwa rodzaje. Pierwszy z nich, czyli Panzergranate 39 na 43 o uszkodzeniach od 180 do 300 i penetracji od 152 do 254 milimetrów. Jeśli zaś chodzi o prędkość pocisku, to jest to 1000 metrów na sekundę. I mamy drugi typ pocisków, Sprengranate 43, czyli pociski odłamkowo burzące o uszkodzeniach od 221 do 369, o penetracji od 33 do 55 mm i promieniu eksplozji 1,40 m. Prędkość 1000 metrów na sekundę. Załoga składa się z 5 osób. I idąc od przodu, od lewej mamy kierowcę radiomechanika, następnie Po prawej stronie, nie, dobrze mówię, nie, kurwa, źle, kurwa, wróć, fu! Po prawej siedzi kierowca mechanik, po lewej strzelec radiooperator, następnie od tyłu wieży to mamy dowódcę, przed dowódcą jest celowniczy i po drugiej stronie samotnie siedzi ładowniczy. Jeśli zaś chodzi o pancerz, to tutaj w tych miejscach, czyli cały dół oraz góra wynosi 25 mm. 30 mm można powiedzieć są te części ruchome jarzma. 35 mm nas nie interesuje, bo to sama armata, tego nie bierzemy pod uwagę. 40 mm mają gąsienice oraz tutaj boki jarzma całkowicie wysunięte. Następnie 50 mm jest tutaj włas i wieżyczka dowódcy oraz jak widzicie tutaj boki, góra oraz dół jarzma. 60 mm mamy za gąsienicami i tutaj lekko z przodu. 70 mm to osłona samego działa. 80 mm mamy po bokach oraz z tyłu, a także na całej wieży. Z kolei 100 mm mamy tutaj z przodu. Następnie 120 mm również na jarzmie, 135 tutaj i tu 160 mm. I tak się to mniej więcej sprawuje. Słuchajcie, teraz trochę historii. Słuchajcie, powiem tak, Tygrys, jeśli chodzi o prawdziwą walkę, był, można powiedzieć, takim egzekutorem. Jego armata 88 mm, ta historyczna, czyli KWK 36, nie 43, jaką ma tutaj Tygrys, sprawiała, że w momencie, kiedy on wyjeżdżał, można było zejść momentalnie. Ten czołg przebijał się przez każdy możliwy pancerz, ten pocisk, ta armata potrafiła niszczyć dowolny czołg z odległości 2 km. Do pewnego momentu, aż na pole walk nie wyjechały czołgi typu IS-1 czy IS-2 albo ISU 152 czy SU-152, bo te pojazdy skutecznie bądź co bądź mogły, ale nie musiały zatrzymywać pociski wystrzelone z tego Tygrysa i były to pojazdy, które z tym Tygrysem mogły sobie poradzić. Z takich odległości właśnie. Tak więc wtedy był pojedynek równorzędny.
Sam pojazd był dość skomplikowany, wymagał częstych napraw, a załoga to nie mogli być jacyś poborowi, wzięci ze szkoły czołgistów i po prostu wsadzeni do Tygrysa. Nie, to musiała być załoga, która odznaczała, miała dobre wyniki, dobre osiągi, tak jak chociażby Michael Wittmann czy Otto Carius. Ci ludzie mieli naprawdę bardzo dobrą reputację i do Tygrysów trafiały załogi naprawdę wyszkolone. Natomiast w trakcie prowadzenia samych działań wojennych wiadomo, jak to się skończyło, Tygrysów było mniej niż Sowieci czy alianci produkowali czołgów. Tak więc czasem bywało tak, że na kilka tygrysów wyjeżdżało kilkadziesiąt czołgów i czasem był pogrom, z kolei czasem wyglądało to tak, że na jeden czołg, na takiego tygrysa wyjeżdżało kilkanaście czołgów typu Sherman i wtedy bywało tak, że owszem, tygrysy niszczyły pierwsze pojazdy, natomiast reszta, która przedarła się na odległość 600, 650 czy nawet 500 metrów, mogła już bez problemu stanowić zagrożenie dla tygrysów. Gdyż pancerz boczny, jak i tylny, jak wiadomo, z reguły jest słabiej opancerzony niż przód. No dobra, ale koniec mojego ględolenia. Pewnie byście chcieli zobaczyć bitewkę, tak więc jedziemy bitewkę, zobaczymy, czy jak mnie wylosuje, czy będę musiał długo czekać. Odpowiedź brzmi, że prawdopodobnie tak, dlatego wrócę do Was zaraz. A nie, chociaż nie, dobra. Okej, mamy bitwę, urwisko, deszcz, bitwa spotkaniowa, no zajebiście generalnie. Jak widzicie, wykonuję kontrakt na pojazd najemniczy, jest to Cruncher. Tak, trochę chujowa nazwa, ale kto wie, co to jest crunch, siedzi w branży wideo, a przynajmniej interesuje się grami i pewnie słyszał o crunchu, to wie, co to może oznaczać, tak więc nie inaczej robię crunchera. Tak.
Trochę mi dziwnie z tym, no ale cóż. Losowanie nie jest jakoś super złe, nie jest super dobre. Mamy szóstki, siódemki oraz ósemeczki. Dobra, zobaczymy, co mój Tiger zdziała. Postaram się pokazać wam owy pojazd najlepiej, jak potrafię. Dobra, przepuśćmy tego Japońca. Niech już jedzie, niech zginie. A ja wam... O, tu stoi potwór z bagien. Tak, tak się nazywa pojazd, potwór z bagien. Chociaż wszyscy wiedzą, że to jest kartofel M6A2E1 konkretnie. Dobra, tam mamy Thunderbolta. Pytanie, czy będą tutaj do nas strzelać. No dobra, jak na razie rozjeżdża się drużyna. No drużyna rozjeżdża się... Drużyna w ogóle się nie rozjeżdża. Co tam jest? O, nie trafiłem. Co ciekawe. Może teraz trafię. Wyjedziesz mi tu? Hafę? Chodź, Czafi, wyjedź. Gdzie on kurwa pojechał? KW5, jesteś pierdolnięty czy jak do chuja? Ewidentnie gościu jest pojebany. Ale proszę, wsadziłem AMX-owi i już go nie ma. Tam jest Tiger 2, czyli... A T7 jest tu. Czy mogę go? Nie, nie mogę. Ten wielki skurwysyński KW5 wkurwia mnie. Dobra, już mnie zobaczyli. Na razie IS-2M przyjmuje wszystkie pociski. Bardzo dobrze, pięknie, kurwa mać. Dobra, trzeba naprawić. Panzer 4S. Powinien się nazywać Panzer 4 Spierdalaj. Bo właśnie jedziemy ci wpierdolić. No, już go nie mam. Dobra, jak zdobędziemy tutaj pozycję, to coś się uda zrobić. Jak widzę, na lewej flance już tam nas siedzą tam. O, jest Shermanik. Chętnie mu pierdolnę z mojej 88. Nie ruszaj się. Pięknie. No już nie będzie przeszkadzać, bo jest martwy, kurwa. Dobra, tam jest Tiger P. Od niego, no przebić go trochę od przodu, to teraz będzie wyzwanie. W szczególności kiedy on ma full hapsa, a ja z kolei... Kurwa, nie stój tuż przy mnie, jebany Sowiecie, pierdolony kutasie. IS-2M to też jest czołg premium. Co tam siedzi? TVP, VTU. Czechosłowak. Z chęcią go Aha, nie trafię go stąd. Ale tu mam dwóch innych patafianów. Tu też mamy Thunderbolta, a tu mamy Szweda.
Dobra, pokazać się chuje. Mamy Thunderbolta. Pokaż dupę. <laughs> Źle to zabrzmiało. O, proszę. No. Pokazał. Nie, strzelmy tam na ślepo. Nie wiem, czy przeszło. Coś mnie tutaj od przodu próbuje A ten! Szmatławiec, patafianiec. Nie trafił, dobra. No ja, ale za to ja trafiłem. O, znowu weszło. Pięknie. Wiem, widzę na mnie z tyłu na minimapie jest ten Tiger P. Ale natomiast mnie w tej chwili bardziej zajmuje ten Czechosłowak stąd. Bo w sumie... No teraz się nie ruszyć nie mogę, bo jestem... A nie, tu się pojawi. O, jak pięknie pierdolnąłem. To mnie, kurwa, napierdala mnie Leo. Muszę się do niego inaczej ustawić. Na przykład tak. O, i TVP-VTU został rozpiżdżony. Teraz nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, skąd ten kutapil strzelał. Absolutnie nie mam zielonego. No cóż, tak bitwa wyglądała. No cóż mogę wam powiedzieć, bitwa jest zakończona porażką, to już mogę wam zdradzić. 1264 uszkodzenia, jeden Sherman. To nie jest coś, co przyczyniło się do zwycięstwa, aczkolwiek to zawsze, wiecie, jeden pojazd mniej w drużynie przeciwnej, to o jeden problem mniej, niż gdyby był o jeden problem więcej. Tak więc to tyle, mam nadzieję, że materiał wam się spodobał i do następnego odcinka. Trzymajcie się, pa pa!